Witamy wszystkich serdecznie na naszym kanale. I dzisiaj Krakcio wykona cztery komendy. Dzisiaj będziemy posługiwać się taką piłeczką. Co ty na to, Krakson? Hej. Siad. Zostań. Waruj. Super. Super. Przestań szczekać. Super. Waruj wykonane. Dochodzę sobie do nogi. Zostań. I teraz zrobię komendę siad. Siad. Super. Zostań. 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 Aport. A teraz przynieś. Super. Teraz zróbmy komendę waruj. Super. Zostań. I spróbuję, żeby zatrzymał się siad. Do mnie. Hop. Do mnie. Chodź. Siad. Siad. Super. Zostań. Ostatnią komendą będzie daj głos. Daj głos. Super. Teraz zrobimy waruj bez słów od razu. Oj, no i Krakcio oczywiście, ale nie poddajemy się. Super! Teraz sobie przejdę tutaj i dam mu komendę siad. Super. Powstań. Powstań. Super. Siad. Zostań. Zostań. Aport. Super. I tak oto kończymy ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcecie więcej filmików, a nie shortsów, to napiszcie w komentarzach oraz zostawcie łapkę w górę. No i możecie też zostawić subskrypcję.